Powiedzmy, co tutaj się dzisiaj dzieje.
Dzisiaj jesteśmy na pikniku z czyściochami organizowanym przez firmę Rossmann. Piknik z czyściochami, a dokładnie Akademia Czyściocha. W tym roku realizowaliśmy program edukacyjny właśnie tejże firmy, której głównym celem było nacisk na wdrażanie dobrych nawyków higienicznych u dzieci. Firma przyjechała dzisiaj z super atrakcjami. Na przykład mamy malowanie twarzy, robienie fryzur łącznie z brokatem. Są zajęcia sensoryczne, dzieci robią sobie takie gniotki, glutki, kapelusze. Jest basen piłeczkowy, duże kulki. No i oczywiście, jak za nami widać, pokaz magika oraz różnego rodzaju zjeżdżalnie.
Jak widzimy, nie tylko pogoda dopisała, ale również uczestnicy.
Oczywiście. Jest to piknik, który nie jest organizowany tylko dla naszego przedszkola, ale również dla mieszkańców Radomska oraz okolicznych gości.